Witam wszystkich z tej strony Tula, a to będzie taki krótki filmik informacyjny, jako że zbliża się kolejna pełna liczba subskrypcji, z czego bardzo się cieszę i wszystkim bardzo dziękuję, że subskrybujecie mój kanał, że chcecie oglądać moje filmy, że Wam się podoba. Także już niedługo 200 subskrypcji i z tej okazji chciałabym w końcu zrobić to Q&A. Ostatnio nie zrobiłam, bo tych pytań nie było zbyt dużo, ale teraz już to zrobię. Mam ich kilkanaście już spisanych, także te pytania, które były pod poprzednim filmikiem, ja mam je spisane, bo cały czas zadajecie mi pytania gdzieś tam na Steamie, Facebooku, na poczcie, gdzie gdzieś tam z wami rozmawiam, pytania typu jak mam na imię, ile mam lat, czym się zajmuję, takie te podstawowe rzeczy, także teraz już chciałabym to zrobić. Nawet jeżeli tych pytań będzie niewiele, to chociaż te takie podstawowe rzeczy chciałabym Wam wyjaśnić. A że widzów troszeczkę przybyło, także może ktoś nowy będzie chciał się czegoś o mnie dowiedzieć, czy o coś mnie zapytać. Także tutaj pod tym filmikiem możecie zadawać w komentarzach swoje pytania, a ja oczywiście postaram się na nie odpowiedzieć, gdy liczba przekroczy 200 subskrypcji. Także na kolejną okrągłą liczbę postaram się może zrobić jakiś konkurs. Jeszcze nie wiem, ale coś tam już planuję. Także cóż, no ale jak na razie niedługo 200. Także jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.